No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny przygód z naszym drogim wieśkiem, czyli Wiedźmin 3 Dziki Gon. I moi drodzy widzowie, nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam więc was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, no i życzę wam miłego oglądania. To co? Jedziemy!
Just make it quick, Geralt.
What the?
Close your eyes.
Hit him! What are you doing?
Killing monsters.
Zobaczmy, jakie tu mamy questy do porobienia. Jakiś quest kabaret. Spotkaj się z Jaskrem Strzał i Rozmarynie. Dobra.
Dawno temu ja też zaufałem. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć.
Żeś narobił bigosów tym młyn.
Suń się.
Takie czasy, że byle żebrak litery składa i umysł sobie zgadza.
Zanim pojedziemy na Skellige, żeby kontynuować fabułę główną, najpierw chcę porobić tutaj questy poboczne z tych poziomów niższych, żeby jeszcze jakąkolwiek nagrodę móc za nie dostać, bo jak je zrobię za późno, to potem nie będzie w ogóle nagrody za nie. Znaczy w sensie expów, więc szkoda po prostu marnować.
Naprawdę? Tak to ma wyglądać? Tanie dziwki, cienkie wino?
O co poszło?
Drwi ze mnie. Mówi, że żaden ze mnie artysta, tylko dziwkarz i grajk. Wyobrażasz sobie? Nazwała mnie grajkiem.
Coraz bardziej lubię tę dziewczynę.
<laughs>
Daruj sobie.
A ty zamiast się puszyć, udowodnij jej, że się myli.
Właśnie zamierzam. Zawsze chciałem otworzyć kabaret. Po małym remoncie to miejsce świetnie się do tego nada. Jest tylko mały problem. Potrzebuję funduszy, więc gdybyś akurat miał przerwę między Utopcem a Ekimą, może byś pomógł staremu druhowi.
Co ci przyszło do głowy z kabaretem?
Od lat o tym marzyłem. Od tego dnia, kiedy byliśmy w podobnym w Oxenfurcie, pamiętasz? Wtedy, co ta tancerka wisiała na żyrandolu i jak już była do góry nogami, to zawołała cię i...
Pamiętam.
No, a tutaj będzie jeszcze lepiej, obiecuję ci to. No to znaczy, oczywiście, jeśli uda mi się zebrać środki na remont.
No, co mogę zrobić?
Jak mogę ci pomóc?
Spotykałem się kiedyś z pewną dziewczyną, scholastyką. Jej ojciec był kupcem, sprowadzał przyprawy z Zerrikanii i nie odmawiał córeczce niczego. To od niej pożyczymy pieniądze.
Chyba ją kojarzę. To nie ta, którą porzuciłeś bez słowa? Wyskoczyłeś po butelkę wina i nie wróciłeś?
Wiedziałem, że po coś kupiłem to wino.
To było kawał czasu temu.
Faktycznie, trochę mi zeszło. Tym bardziej potrzebuję mocy twojego autorytetu. No bo przecież masz autorytet. Rozumiesz?
Dobra, mów, o co chodzi. Bo czuję, że obmyśliłeś już cały plan.
Po naszym rozstaniu scholastyka może mieć do mnie uraz. Taki lekki uraz. Ale myślę, że z twoją niewielką pomocą mi wybaczy, a potem udzieli pożyczki.
A ta pomoc ma polegać na?
Po kolei. Przede wszystkim trzeba pożyczyć tępy miecz ze zbioru rekwizytów Madame Iriny. Wiesz, taki, jakiego używa w czasie przedstawień. Kiedy już go zdobędziesz, spotkajmy się pod domem scholastyki.
Załóżmy, że się zgodzę i pójdę do Madame Iriny. A ty co będziesz robił w tym czasie?
Muszę jeszcze coś dokończyć, ale obiecuję, że zdążę, zanim wrócisz z mieczem. Wtedy wszystko ci opowiem.
Co ten Jaskier wymyślił?
Niech będzie, ale...
Geralt, w tym planie nie ma ale. Wszystko wyjdzie dobrze, zobaczysz. Przynieś miecz od Madame Iriny i po zmroku widzimy się pod domem scholastyki.
A stary Numan ostatnio zostawił mi prezent.
Ech.
Co on znowu wymyślił?
No właśnie. <laughs> Miałem to samo. Jak Jaskier coś wymyśla, to zawsze są kłopoty.
Koński podryw.
Nie kręcić się tu. Ludzie, poratujcie, chory jestem na bity.
No a jak było z tym uzdrowicielem?
Włóczyłem się nikomu nie wadząc, aż tu Jakiś kłopot? Jak to mówią, Bart musi być modny, a Wiedźmin łowny. Wszystko gra.
Znowu mi strzyka w kręgosłupie.
Patrzajcie, jaka pokraka.
Możesz uciec przed sztormem, ale nie.
Dobrze cię widzieć.
Mam prośbę, chcę pożyczyć jeden z twoich rekwizytów, miecz, którego używacie do scen walki.
O, a po cóż ci taki miecz?
Jeszcze nie wiem, ale Jaskier twierdzi, że jest mu niezbędny.
No tak. Czułam, że to ma z nim coś wspólnego. Zakładam, że nie chcecie mi zrobić konkurencji. Proszę.
Dzięki. Postaram się go nie uszkodzić. Bywaj.
A na górze coś jest ciekawego? Dobra. Mamy trochę jedzenia, żeśmy sobie poskarniali.
Czego szukasz, ale tutaj tego nie znajdziesz.
Głodna się zrobiłam.
Myślałem, że górą przeskoczy, ale nie. Aż tak skoczny nie jest.
Mordo!
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bździu. O!
To tu mnie. O!
Polewka.
I bandyci znowu. Im się jeszcze nie znudziło, no. Po zachodzie słońca mam się z nim spotkać. Musimy poczekać, bo daleko do zachodu słońca jeszcze.
No, nareszcie jesteś. Słuchaj, plan jest taki. Scholastyka uwielbia awanturnicze romanse. Kiedy uratuję ją przed napadem bandyty, zostanę w jej oczach bohaterem. Będzie mi jadła z ręki i na pewno nie odmówi małej pożyczki.
I co, ja mam być tym bandytą?
Wiedziałem, że złapiesz w lot.
Mówisz poważnie? To ma być ten twój genialny plan?
Nigdy nie mówiłem, że jest genialny, ale lepszy jakiś plan niż żaden. Napisałem już twoje kwestie.
Co napisałeś?
Żebyś wiedział, co mówić w czasie akcji, masz. I jeszcze maska. Załóż ją, żeby przypadkiem scholastyka cię nie poznała.
Ale...
Nie ma czasu. Idzie scholastyka. Trzymajmy się planu, a rano widzimy się w szałwi.
Ojoj, to będzie zabawne.
Ani kroku dalej.
Co się dzieje? Ratunku! Ratunku!
Drżyj! Co? Białogłowo! Jesteś zdana na łaskę księcia złodziei!
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
Jaskier?
To ja, choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Nie, tylko nie karmazynowy mściciel.
Milcz, kanalio! Pożałujesz, że się urodziłeś! Jest lepszy niż myślałem.
Okej, no to nie mam je skopać. Okej.
Karmazynowy mściciel po raz kolejny triumfuje!
Mój bohaterze! Nie jesteś ranny?
Trafił mnie. Będzie kolejna blizna do kolekcji.
Wejdźmy do mnie, opatrzę cię. Wynoś się stąd, wstrętny oprychu, bo karmazynowy mściciel porachuje ci kości!
<laughs> Dobra. O. Może bym sobie włosy jakoś ogarnął, brodę.
Witam szanownego pana. Nożyczki i brzytwy świeżo naostrzone.
Dałbyś radę mnie ostrzyc?
Może tak, o. Okej.
Bywaj.
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Dobra, musimy spotkać się rano z Jaskrem.
A ja im więcej piję, tym bardziej
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Straż wezwijcie!
Znowu.
Możesz jeszcze się poddać.
Im się chyba nigdy nie znudzi.
Chleba nie ma, pieniędzy Panie drużba.
No a jak było z tym uzdrowicielem? Z taką gębą na ulicy nie zarobi.
Będę miał na ciebie baczenie biało.
Teraz trzeba poczekać do rana.
A ty co, znowu fajrant?
Nie, tylko na fajkę wyskoczyłem.
A tam w środku dalej się kłócą?
Teraz to się kurwa
To jest jakaś pomyłka. Jesteście za wcześnie.
Byliśmy umówieni na dzisiaj i jesteśmy dzisiaj. Materiały przywiezione, siła robocza rwie się do pracy. Tylko niech pani kierowniczka z łaski swojej wybierze styl dekoracji. To wreszcie będziemy mogli zacząć.
Ale przecież Jaskier nawet nie ma wam z czego zapłacić.
Zdaje się, że już ma, albo zaraz będzie miał. W każdym razie pracuje nad tym.
No, czyli wszystko się zgadza. Zdecydujecie się w końcu, w jakim stylu chcecie mieć to wnętrze?
A co mamy do wyboru?
Mistrz Jaskier mówił, że waha się między stylem buduaru a dekoracjami teatralnymi, ale da nam znać, jak przyjdziemy.
Dajmy buduar.
Jesteśmy, a decyzji jak nie było, tak nie ma. I jeszcze pani wielce zdziwiona, że ma coś wybrać, choć podobno ten cały remont to dla niej.
<laughs> Jak to dla mnie?
No przecież nie dla mnie. Zdecydujcie się wreszcie, bo mi żyłka pęknie.
Nie wiem, co się bardziej spodoba Jaskrowi. Geralt, znasz go dłużej. Powiedz coś.
Klimat buduaru jakoś bardziej mi pasuje do kabaretu. Tylko nie przesadźcie z pluszem.
No i bardzo dobrze. Nareszcie. Panowie, koniec fajrantu, do roboty.
No, no, widzę, że z tym kabaretem to poważna sprawa.
Odkąd dostał to miejsce, ciągle o nim mówił, ale też się nie spodziewałam, że tak szybko weźmie się do dzieła.
Może nawet się teraz ustatkuje? W końcu będzie musiał doglądać interesu. To byłoby widowisko.
Wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia.
Mówimy o tym samym Jaskrze? Tym, który potrafi w jedną noc przepuścić majątek wart połowy Novigradu?
Ale jest przy tym odpowiedzialny. Zawsze płaci na czas wszystkim, którzy tu pracują i nigdy nie zawalił żadnego występu.
Dobrze by było, gdyby waszego premierowego też nie zawalił, a ciągle go nie ma.
Mówił, że jak zdobędzie pieniądze, wstąpi do Poli, naszej choreografki, bo ostatnio nie przyszła na próbę. Mam nadzieję, że nie wpakował się w jakąś kabałę.
Z nim wszystko jest możliwe. Sprawdzę to.
No to idziemy pewnie do Poli.
Będziesz Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie czyny, ale nie mam. Masz ochotę na coś wyjątkowego?
Kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Nie kręcić się tu.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
Uhuhu.
Poli, wszystko w porządku, otwórz! Będziesz śledzić tyłkiem po burdelach.
Co to za wrzaski?
Poli kłóci się ze swoim narzeczonym półgłówkiem. Tylko ona w tym mieście zna się na choreografii, a ten buc nie pozwala jej dla mnie pracować.
Ale zaraz, właściwie co ty tu robisz? Mieliśmy się spotkać w Szałwi.
Mieliśmy, ale cię nie było. Priscilla zaczęła się martwić, więc poszedłem sprawdzić, co z tobą.
Martwiła się o mnie? To miłe.
Dla niej pewnie mniej niż dla ciebie, więc lepiej wracajmy.
Nie słyszysz, co tam się dzieje? Trzeba pomóc Poli. Dlaczego piękne kobiety zawsze wiążą się z takimi palantami?
Pojęcia nie mam. Odsuń się, wyważę drzwi.
Poczekaj, może nie dewastujmy od razu jej domu. Gdzieś tu trzymała zapasowy klucz.
No dobra, to znajdźmy ten klucz. Tu go nie ma.
Masz coś?
Tu go nie ma. Jest i klucz.
Co to u diabła ma być? Wynoście się z mojego domu!
Zmień ton i zostaw tę kobietę w spokoju.
To moja narzeczona!
Ale nie twoja własność!
Kocham cię i nie pozwolę, żebyś świeciła tyłkiem w tym jego burdelu!
O, chwileczkę, chwileczkę. Widzę, że zaszło tu wielkie nieporozumienie, które chętnie i w mig wyjaśnię.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Zabieraj się stąd albo skuję ci gębę!
Mój przyjaciel grzecznie prosi, więc zrób mi tę uprzejmość i go wysłuchaj, albo inaczej porozmawiamy.
No dobra, mów.
Hubio, prawda? Poli dużo mi o tobie opowiadała. Mówiła, że jesteś erudytą o otwartym umyśle.
Tak mówiłaś? A, <laughs> no tak, prawda, jestem otwarty. Ale moja otwartość kończy się tam, gdzie moja narzeczona zaczyna się wdzięczyć po zamtuzach. Wynoście się stąd obaj. Poli nigdzie z wami nie pójdzie.
Daj mu skończyć. Tu nie chodzi o żaden zamtus.
Widzisz, przyjacielu, Geralt dotknął sedna, bo to, co leży na stole, to stara wersja plakatu reklamowego.
Stara?
Bardzo. Z czasów, gdy właścicielem lokalu był kto inny. Ja natomiast nigdy bym nie dopuścił, żeby w moim kabarecie miały miejsce jakieś bezeceństwa. Reputacja mi na to nie pozwala.
No to niby o co w tym chodzi?
Twoja narzeczona jest artystką wielkiej klasy i chce, by pełniła u mnie funkcję odpowiednią do swoich talentów. Będzie choreografką, a to oznacza procent od każdego przedstawienia, które przygotuje.
Znaczy pieniądze.
I sława, bez wdzięczenia się. Masz moje słowo.
No, skoro tak.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Zatem postanowione. Do zobaczenia w Szałwi, Poli.
To ja lecę!
Dogonię cię. Uff, myślałem, że będzie gorzej.
Nieźle to załatwiłeś. Kompletnie zbaraniał, jak nazwałeś go erudytą.
Najważniejsze w negocjacjach to szybko ustalić czyjś czuły punkt i odpowiednio go wykorzystać.
To co? Wracamy?
Muszę jeszcze wstąpić do Latreka. Już dawno zleciłem mu wykonanie nowych plakatów, a mimo to Hubio miał starą wersję. Ktoś tu się będzie gęsto tłumaczył.
Kim jest Latrek?
Nie słyszałeś o nim? Henryk Latrek, słynny malarz, portrecista.
Zamówiłeś plakaty reklamowe u portrecisty?
To stary znajomy, a akurat potrzebował pieniędzy. Uznałem, że przydadzą nam się plakaty promujące pierwsze przedstawienie. Rozumiesz, widownia sama się nie zapełni.
Dobra, ja pójdę do Latreka, a ty wracaj do Szałwi, bo Priscilla zmyje mi głowę.
Naprawdę pójdziesz?
Jeszcze chwila i zmienię zdanie. Mów, gdzie on mieszka.
W dzielnicy portowej.
Niedługo wracam.
Biegnij, biegnij, biegnij. Chyba zaraz dobiegniem.
Ależ jestem.
Okej. Oho. Jakieś bandyty.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje.
Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Oj, oj, oj.
Nie okradniesz go.
Akurat będę się ciebie pytał. Bierz go, Fred.
Serio? Wy myślicie, że macie ze mną szansę?
Pożałujesz odmieni.
Dobra. Jest to, że ich jest dwóch i jest mało miejsca.
Ciężka walka, ale się udało.
Czego kurwa chcesz?
Plakatu.
Nie ma tu żadnych plakatów.
A Latrek gdzie jest?
Pewnie tam, gdzie zwykle. Przepuszcza ostatnie korony na wyścigach u Wegelbudów.
No widzisz, a można tak było od razu.
Co na górze mamy ciekawego?
Co ty sobie wyobrażasz?
Ach, do Wegelbudów to z kawałek drogi. Trzeba będzie skorzystać z drogowskazu.